Kochani, witam serdecznie ze słonecznego Puerto Lopez, czyli z małej nadmorskiej, a właściwie nadoceanicznej miejscowości rybacko-turystycznej, w której spędzamy dzisiaj Sylwestra, w której jestem od dwóch bądź trzech dni i którą chciałbym Wam troszeczkę pokazać, także zapraszam serdecznie.
Mm. I don't know stood up to her respect for that, you know, for a reason.
So Patrick, where are we going right now?
We're going down to my friend's restaurant right on the beach. It's one of the oldest restaurants in Puerto Lopez.
Uh-huh.
The restaurant's been here for quite a long time. It's uh, family owned, and um, uh, most of the family there are my, my close friends and uh, the employees.
Uh-huh.
The food is probably, in my opinion, the best anywhere here.
It is. We got the perfect weather. Let's go and have some desayuno, see?
Mm-hmm.
Let's go.
You can't beat it.
Please tell me how long you've been living here in Ecuador.
Four months approximately.
Four months. And do you think that you'll be able to go back to States?
To live?
Uh-huh.
No.
So what's so great about this place?
It's very relaxing. Uh, There's um, it's um, wonderful people.
Uh-huh.
Um, it's a safe place to live. It's an inexpensive place to live. Uh, and it, I think it's good for the body and the soul. With the water close by, with all the opportunities to be connected with nature, connected to the um, community.
Okay.
Um, I think if you want to start a business here, you can do it as a as a foreigner. All of it,
And do you think that you have more freedom here than in States?
dramatically so. Um, because there's so much freedom here, the people respect the freedom more.
Uh-huh.
Whereas when you have in the United States, you have a people think there's a lot of freedom, but there's so many laws and restrictions where people feel pressured, and then it becomes kind of like um, they want to go crazy, and you know what I mean?
Yeah.
It's, but here, because you can go crazy, people don't go crazy.
Yeah. Gracias.
De nada, mi amigo.
<laughs> Jak widzicie, Puerto Lopez jest wspaniałym miejscem, gdzie można przyjechać za nieduże pieniążki, świetnie wypocząć. Natomiast jesteśmy aktualnie w bardzo dziwnym okresie, w środku pandemii koronawirusa, co powoduje, że w tym momencie to miejsce jest zupełnie puste. Praktycznie nie ma tu w ogóle turystów. siedemnastego grudnia rząd Ekwadoru wprowadził mini lockdown, polegający na tym, że od godziny dziesiątej wieczorem do godziny czwartej rano wszyscy muszą być w domach. I tutaj rzeczywiście jest to mocno przestrzegane, więc po dziesiątej ludzie się tutaj nie kręcą.
Jeżeli chodzi o ceny, jest bardzo tanio. Jest to też spowodowane tym, że no nie ma ludzi, więc mimochodem wszystko jest tańsze. Ja na przykład płacę za swój pokój dwanaście dolarów, a jest to duży pokój z dużym łóżkiem, prywatną łazienką. Możemy w knajpie zjeść śniadanie za trzy dolary. Możemy zamówić lunch za trzy cztery dolary. Także na dobrą sprawę, jeśli ktoś potrafi oszczędzać, to spokojnie może tutaj przetrwać za dziesięć dolarów dziennie, dwanaście na spanie, no i powiedzmy trójka na coś ekstra. To za dwadzieścia pięć dolarów mamy cały dzień w takim oto miejscu, co uważam, że jest bardzo tanie. Pomimo tego, że jest trzydziestego pierwszego grudnia, no nie ma tu za wiele ludzi. I powoduje to, że miejscowi, którzy utrzymują się z turystyki, przeżywają właśnie bardzo ciężkie chwile, ponieważ czekali oni dość długo na ten okres świąteczno, e, świąteczno-noworoczny, żeby się troszeczkę odkuć. Turystyczne kurorty niestety, ale przeżywają bardzo ciężkie chwile. Kochani, ja niestety za typowego turystę się nie uważam i niespecjalnie lubię te wszystkie turystyczne, nazwijmy to, atrakcje. Lubię podróżować na dziko, bez planu i przede wszystkim lubię poznawać miejscową społeczność, żeby się dowiedzieć trochę więcej o danym miejscu. I restauracja, w której byliśmy, należy tak naprawdę do wenezuelskiej rodziny, e, gdzie posłuchałem parę historii, jak tutaj wygląda życie. I powiem wam szczerze, że tak, dla turystów jest to raj na ziemi, bo jest piękna pogoda, bo są piękne widoki, bo jest stosunkowo tanio i naprawdę można tu fajnie odpocząć i się zabawić. Natomiast dla ludzi, którzy tu mieszkają, w dużym stopniu to miejsce to jest pułapka, w której niewielu ludzi jest w stanie się wydostać. Jeżeli chodzi o zarobki, to dziewczyny w barach zarabiają, nie wiem, maksymalnie dwieście dolarów miesięcznie, pracując często sześć siedem dni w tygodniu po dziesięć dwanaście godzin, gdzie wynajęcie małego pokoju kosztuje około stu do stu dwudziestu dolarów. Dodatkowo Puerto Lopez, jak i reszta nadmorskich kurortów są to miejsca, w których jest bardzo duża dostępność do różnego rodzaju używek. Łatwo dostać idzie kokainę, która no jest niesamowicie tania. Tutaj gram kosztuje dziesięć dolarów. Jest o wiele czystszy niż ten, który możemy spotkać w Polsce bądź w innych krajach Europy. Tak samo prostytucja jest czymś na porządku dziennym i za mniej więcej godzinę z młodą i ponętną damą Płaci się tutaj raptem dwadzieścia dolarów. Więc tak jak wspomniałem, miejsca takie jak te mają oczywiście tą piękną i ciepłą stronę, którą możemy zobaczyć na Instagramie albo na innych portalach. Ale jeżeli się troszeczkę posiedzi i posłucha tych historii, to człowiek zdaje sobie sprawę, że jednak jak się urodzimy w takim miejscu, to wcale nie oznacza, że się urodziliśmy w raju, bo dla wielu to miejsce jest tak naprawdę piekłem, z którego po prostu w żaden sposób nie ma ucieczki. Kochani, wracamy na chwilę do hostelu po kąpielówki, ręcznik. Znajomy mnie namówił na wycieczkę łódką na jakąś wyspę, gdzie można ponurkować z maską i z rurką i popatrzeć troszeczkę na rybki. Także idziemy. A tak właśnie wyglądają te wszystkie bary po zmroku. Wyglądają bardzo ładnie. Jest jeden, jedyny mały problem, a mianowicie taki, że są albo prawie całe puste, albo są całe puste. Dobre jest w tym wszystkim to, że pomimo wielu ograniczeń i tak można tu przyjechać i wręcz bym to mocno polecał, ponieważ no jest o wiele taniej. Mimo wszystko robi to wrażenie. Tak jak mówiłem, Puerto Lopez jest bardzo małą miejscowością, ale niesamowicie urokliwą. Taki idealny balans, ponieważ jest tu co robić, ale to nie jest wielki kurort, tylko malutka miejscóweczka. No nic, pokazałem wam trochę to miasto. Pokazałem wam, jak to tu wygląda w dzień i w nocy. No i hola señores, hola. Jak widzicie, ludzie są bardzo przyjaźni i łatwo tutaj nawiązać nowe znajomości. Wszyscy są póki co dla mnie bardzo mili. Jestem bardzo zaskoczony tym, jak ludzie są tutaj otwarci i przyjemni. Natomiast, co jest ciekawe, no nie mają łatwego życia, a pomimo tego, że nie mają łatwego życia, dają sobie radę i potrafią być w tym wszystkim bardzo życzliwi, bardzo przyjaźni i chętni do pomocy, co jest, uważam, niesamowicie istotnym czynnikiem przy wyborze tego, gdzie chcemy zapuszczać nasze korzenie. No i oczywiście o wiele lepiej się egzystuje w miejscu, gdzie ludzie są uśmiechnięci i życzliwi, niż w takim miejscu, gdzie są, wiecie, markotni i do tego niespecjalnie otwarcie nastawieni do innych. Idziemy do naszego baru.
Moje ulubione miejscówki tutaj. Kochani, dziękuję wam bardzo za wspólny dzionek spędzony wraz ze mną w Puerto Lopez. Za dwie godziny tutaj jest nowy rok, więc chciałem wam życzyć wszystkiego najlepszego, dużo zdrówka, szczęścia w nowym roku. I dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego materiału po raz kolejny. Jeśli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i zapraszam również na swojego Instagrama, czyli Instagram na Pryzmek. No i co? Widzimy się przy następnej okazji. Do zobaczenia. Na razie.